Siemaneczko moi kochani, jestem Adam i dzisiaj nowy odcinek, dzisiaj znowu będziemy próbować papryczki. A ja nie wytrzymam, nie? Więc no dobra, By, było dużo łapek w górę, teraz jest większa papryczka. Powiedzcie mi, że pod tym filmem, nie wiem ile ma być tym łapek, ale możecie tutaj dać, no dużo łapek jest, fajnie, dużo łapek jest. O, i tutaj, o tutaj ma być, kliknijcie tutaj subskrybuj, jak coś, jak coś subskrybuje, to dajcie dzwoneczek i będziecie wiedzieć, że wyświetlają moje się powiadomienia. Dobra, wiemy to, bo już nie będę przedłużywał. No nie, ty znowu to jeść. Idziemy to. Uwaga. No nie wiem. A! A! Jezus Maria. Czekajcie. Nie. A! Czuję to. Tak malutko, proszę, malutko. Ale mało to będzie. Nie. Nie. O kurwa!
No way!
Przepraszam. Przepraszam bardzo. Ale... O Jezus Maria. Nie zjem tego. Ja tego nie zjem. Widzicie? Ja tego nie zjem. Chodźcie ludzie, ja tego nie zjem. Bo to jest niemożliwe. Ja czuję, że po prostu miałem ogień buzi.
Dajcie łapeczkę w górę. A, jeszcze macie to zrobić. Subskrybować i oczywiście Beyboyplus follow. Mam inne takie plakaty. To mam. A. To jak odcinek wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, a ja żegnam się.